Cześć, witam na kanale Infouprawa. Ja nazywam się Tomasz Wodziński, partnerem kanału jest firma Sumin. Zapraszam do dzisiejszego odcinka. Życie jest piękne. Siedzę sobie, nic nie robię. Wszystko rośnie, wszystko się pięknie rozwija. Spójrzcie sobie na te paprotki, jak pięknie zaczynają rosnąć. Trawa, tulipany kwitną. Ach, ta wiosna, wiosna. No magnolia troszeczkę taka sobie podpędzona, troszeczkę podmarzła, ale trudno. Piękne trawy. Wiosna to piękny czas. Tutaj nowo posadzona dąbrówka. Dużo osób myśli, że dąbrówki są takie ciemne, natomiast jest też taka bardzo ładna, jasna. Po prawej stronie berberys. Ogród w cudzysłowie zaprojektowany jest na stanowisko półcieniste, cieniste, bo niestety tutaj dużo słońca nie ma. Paprotki tutaj były, można rzec, od, od zawsze, więc zostały zatrzymane, zachowane. Tutaj mamy żurawkę, taką żurawkę jasną, tulipany, trawa turzyca, tutaj tawułka, a na pniu klon, taki klonik. Tutaj mamy turzycę, ona zimą też jest ładna. Druga turzyca, a tutaj trzmielina. Trzmielina, którą można spotkać często w wersji piennej, a tutaj jest w wersji zwykłego krzewu, zwykłego krzoka. Sosna czarna, sosna czarna, która no rośnie <laughs> bardzo szybko, ale ona tutaj będzie, ona tutaj będzie regulowana, regulowany będzie jej wzrost, więc tutaj się nie martwmy, nie będzie tak źle. Igły, igły, które są w środku, trzeba je wydobywać, trzeba je wyciągać, tak, żeby tutaj tych igieł nie było w tym środku. To, że, że igły brązowieją w środku, zwykle nie jest oznaką chorób, czy też oznaką szkodnika, ale to po prostu jest naturalny proces, że jak to nie ma światła, to te igły w środku, w środku brązowieją. Następna żurawka, tutaj hosta, jak dobrze widzę, tutaj irga, forsycje, forsycje, które sobie kwitną. Tutaj następna trzmielina, tylko że taka już zwykła, a tutaj jest Iwona. O, macha. Nie chce gadać, bo twierdzi, że ma kiepski głos. Żurawka, brunera. Co to jest?
Brunera.
Dajcie znać, czy Iwona ma kiepski głos. Zrób próbę.
Mam, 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 mam.
Powiedz coś do mikrofonu.
Mam kiepski głos, sorry.
Dajcie znać, jak raz na jakiś czas chcecie, żeby się Iwona tu wypowiedziała, to ją tam namówię. Bo ona bardzo czyta, bardzo lubi czytać kom- komentarze pod filmami. Jak jest dużo takich fajnych, to się cieszy. Więc yy, do dzieła. O, a tutaj klon, on jest o takich dziwnych, mozaikowych, można rzec, listkach. Tutaj cis, a obok dosyć ciekawa roślina runianka, która jest zimozielona, więc to jest bardzo jej duży plus. Ona się tak płoży, kwitnie na, na biało, a obok żylistek. Dużo tutaj jest żurawek, różnych, przeróżnych. Tutaj mamy pęcherznicę, bardzo ładną roślinę, którą można sadzić na żywopłot. Według mnie ona jest tutaj tro, trochę zbyt rzadko. Ja bym ją sadził bliżej, no ale to ogród Iwony. No a tutaj taki troszeczkę rozlazły ognik. On ma półzimozielone liście, jest bardzo fajny z takich kuleczek, które zdobią ten krzew jesienią. Tutaj żurawka znowu, trzmielina. Tutaj też, też bardzo fajnie, że zaczynają wychodzić, o tutaj jest ich więcej, zaczynają wychodzić konwalie, które pięknie pachną. One są tutaj zostawione, były i będą. A tutaj dereń biały. Dereń biały, który jest ładny nie tylko z liści, no liście to takie w zależności od odmiany, no ale też z pędów. Tylko go trzeba ostro ciąć, żeby miał takie ładne pędy. A tutaj trawa ozdobna Calamagrostis była cięta w marcu, pięknie sobie teraz rośnie. Tutaj trawa y, też zimozielona, ten Calamagrostis nie jest zimozielony. Tutaj świdośliwa. Namówiłem Iwonę, żeby ta świdośliwa u nas rosła i rośnie. Pięknie kwitnie, będą w tym roku dosyć spore plony i to na stanowisku właśnie takim półcienistym. Tutaj znowu wychodzą hosty, po prawej czosnek niedźwiedzi. No tych roślin jest tak dużo tutaj, że nie wiem ile my daliśmy na ten ogród, ale troszeczkę ten ogród nas wyniósł. Co prawda nie ma tam roślin tutaj takich jakoś bardzo drogich, nie wiem, najdroższa chyba ze sto dwadzieścia złotych, więc to nie jest aż tak źle. Jałowiec, który się płoży, tawułki, one pięknie kwitną. Polecam Wam je na, na właśnie na stanowisko takie półcieniste. Będą pięknie Wam rosły, pięknie Wam będą kwitły. A tutaj już spora trzmielina, tam mieliście wersje mniejsze, a ta jest już naprawdę bardzo, bardzo ładna. Nie idą choiny kanadyjskie, które są z reguły brzydkie. Co prawda coś tam rośnie, ale to nie jest to. To nie jest to. Kolejna roślina dobra właśnie na takie stanowisko. Tutaj mamy bergenię, która sobie kwitnie na różowo.
I ma takie dosyć nawet atrakcyjne liście. Tutaj trzmielina tylko w wersji piennej. Obok dąbrówka, zwykła trzmielina, tawuła, sosna górska kosodrzewina, tulipany. Tutaj znowu dąbrówka, dąbrówka. No to sporo jest takich powtarzających się roślin. Tutaj brzoza, która będzie szła na dół. Następnie berberysy. Tam jeszcze nie pokazałem jodły koreańskiej. Znowu trawka, znowu brunera, znaczy znowu po raz drugi. I wierzba, wierzba, która idzie w dół. Ja wolę taką, która tworzy kulki. Tutaj ligustr wikary, on powinien być żółto-zielony, jednak z racji tego, że tu jest zbyt dużo cienia, on jest po prostu bardziej zielony. No ale trudno. Następnie jałowce, znowu trzmielina, tulipany, berberysy, tulipany, dąbrówka, dąbrówka, jałowiec. Tutaj jeszcze tawuła, taka inna, hakonechloa. Powiem Wam, że no czasami są rośliny takie troszkę testowane. Czy to da radę, czy to będzie takie, czy też wybarwi się na zieleń. To jest pęcherznica. Tutaj sosna górska, kosodrzewina, <laughs> barwinek, cyprysik groszkowy, dąbrówka, ale ciemna, dla mnie bardziej ładna. Tutaj, tutaj bardzo ładne bambusy, przy, przynajmniej dla mnie. I one, patrzcie, jakie baty nowe wypuszczają. Tutaj zaczyna puszczać perukowiec, a to jest piękny jabłoń ozdobna. Zobaczcie sobie, ile tutaj tych kwiatków tutaj jest. No to jest coś, coś wspaniałego. Oczywiście też są mszyce, już one się tutaj pojawiały, ale oprysk, yy, no powiem jakim środkiem, to był, yy, był laser. Oprysk dał, zrobił swoje. Oczywiście te mszyce się będą stale tutaj pojawiały, o co dbają tutaj. Nie wiem, czy to widać, ale pewnie widać mróweczki. Te mrówki też trzeba tu zwalczyć, no bo mrówki hodują mszyce. Bukszpan. Ćma bukszpanowa atakuje, ale tutaj jest bukszpan i się trzyma. Wierzba Hakuro Nishiki. Wolę ją w wersji piennej, aczkolwiek tutaj jest w wersji krzewiastej i też, i też wygląda dosyć ładnie. I następna dąbrówka, trawy i tak dalej. Zapomniałbym jeszcze o ważnej roślinie, o klonie Crimson Sentry. Zobaczcie sobie, jaki jest ładny. Jest spory, rośnie tak kolumnowo. No i kolor się trzyma. No nic, tak z grubsza wygląda ogród Iwony. Spójrzcie sobie jeszcze raz. Ja Wam teraz dziękuję za uwagę. Zapraszam do oceny tego filmiku i subskrybowania kanału Infouprawa. Pozdrawiam.
Pozdrawiamy!